Prezentowane nagranie pokazuje propozycję nowego zadania egzaminacyjnego, które może zostać wprowadzone na placu manewrowym w Polsce dla kandydatów ubiegających się o prawo jazdy kategorii C plus E. Manewr ten, wykonywany zestawem składającym się z ciągnika siodłowego i naczepy, polega na cofaniu po łuku oraz precyzyjnym podjeżdżaniu pod rampę załadunkową. Jest to rozwiązanie zgodne z dyrektywą Unii Europejskiej w sprawie praw jazdy, które dopuszcza stosowanie tego rodzaju zadań egzaminacyjnych. Celem jest zwiększenie realizmu i lepsze odwzorowanie rzeczywistych warunków pracy kierowców pojazdów ciężarowych. Aby prawidłowo ocenić wykonanie tego zadania, proponuje się wprowadzenie następujących kryteriów egzaminacyjnych. Całość zadania powinna zostać wykonana w czasie nieprzekraczającym pięciu minut. Podczas manewru zdający ma prawo opuścić pojazd w celu dokonania kontroli ustawienia zestawu względem rampy. W trakcie cofania dopuszczalne jest zatrzymanie pojazdu i podejmowanie ponownych prób jazdy do przodu w celu skorygowania toru ruchu. Niedopuszczalne jest potrącanie pachołków lub tyczek oraz najeżdżanie na linie wyznaczające zewnętrzne granice stanowiska. Podczas końcowego podjeżdżania przodem zestaw powinien zostać zatrzymany na wysokości pachołków bez ich potrącania. Po zakończeniu manewru cofania pojazd musi zostać zatrzymany w wyznaczonej strefie z zachowaniem pełnej kontroli nad pojazdem. Podczas całego manewru nie wolno najechać na fizyczną zaporę znajdującą się w obrębie stanowiska.
W porównaniu z obecnym systemem egzaminowania w Polsce, nowe rozwiązanie przynosi istotne zmiany. Zamiast czterech zadań na placu manewrowym, w tym losowo wybieranych manewrów parkowania, egzamin obejmowałby tylko dwa obowiązkowe zadania: przygotowanie pojazdu do jazdy oraz cofanie z ustawieniem naczepy przy rampie. Nowy manewr jest jednakowy dla wszystkich zdających, co eliminuje różnice w poziomie trudności poszczególnych zestawów zadań. Czas egzaminu na placu zostałby skrócony, co umożliwi przeznaczenie większej liczby godzin na naukę jazdy w rzeczywistych warunkach drogowych.
Obecne manewry parkowania są mało realistyczne i w praktyce transportowej niewykorzystywane. Na przykład wjazd tyłem do parkowania prostopadłego tylko z prawej strony ogranicza widoczność kierowcy i w rzeczywistości wymagałby asekuracji drugiej osoby. Nowy manewr zapewnia pełną kontrolę nad pojazdem i przestrzenią za nim, co jest istotne przy faktycznych operacjach podjazdu pod rampę.